Dzień dobry, dobry wieczór. Interameryka Junior przejmij sprzęt wsteczny. Słuchajcie, jedziemy tak w statku kosmicznym, prawda? Ale chyba nie zamknąłem drzwi. O właśnie, w statku kosmicznym, dobra. Jedziemy, moi drodzy, teraz nagrać z takiego punktu widokowego kilka okolicznych osiedli. Już nagrałem filmik z osiedla, na którym wynająłem dom, ale teraz chciałbym wam bardzo pokazać te osiedla, które są troszeczkę bardziej, że tak się wyrażę, bogatsze. Już te odstępy pomiędzy domami są dużo większe i krajobraz jest zdecydowanie ładniejszy. Także to miejsce jest dosłownie, nie wiem, 3 do 5 minut od tego miejsca, w którym ja się zatrzymałem. I zapraszam w takim razie na kolejny odcinek z mojej serii Jak wyglądają amerykańskie osiedla. Pod spodem gdzieś tutaj pojawi się link do playlisty, w której będziecie mogli zobaczyć wszystkie te osiedla, więc od razu zachęcam bardzo mocno do oglądania i również do subskrybowania. Do zobaczenia za chwilkę. Dotarłem na miejsce. Interameryka Junior znalazł tutaj w okolicy taką fajną górkę, skąd będzie można wystartować z drona i pofruwać po tych wszystkich osiedlach. Przy okazji zobaczycie nieco więcej niż jakbym jeździł samochodem pomiędzy tymi osiedlami. Aczkolwiek myślę, że będzie okazja tutaj wjechać, bo widzę, jest kilka takich odnóg, gdzie możemy wjechać. No to co, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wystartować drona i miłego oglądania okolic, bo jak sami widzicie, będzie ładne światło, słoneczko w sam raz zachodzi. Do zobaczenia za chwilę.
Słuchajcie, polatałem dronem, ale niestety nie będę mógł przejechać się tym osiedlem samochodem. No nic, no może nadarzy się wkrótce okazja. Muszę już uciekać, czas mnie goni. Zapraszam jednak do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do polubienia mojej strony na Facebooku i na pewno jeszcze pojawię się w Arizonie, w Utah, w Colorado, w Kalifornii, w innych stanach i pokażę Wam różne osiedla, a więc subskrybujcie i walnijcie ten dzwon, żeby dostać powiadomienia, kiedy pojawi się następny odcinek. Dziękuję, do zobaczenia gdzieś na szlakach Arizony.